No dzisiaj tu mamy A6 C6. I co tam chciałem powiedzieć o nim? Generalnie to ono przyjechało na problem z DPF-em. Co nie, więc wyjęliśmy DPF-a. Założyliśmy drugiego, bo ja do C6 poliftów to mam na stanie, tak, to jest stary DPF. Oddaję, piorę. Jak ktoś będzie potrzebował, to dzwoni, umawia się, przyjeżdża, robimy. No tutaj jak zwykle śrubki się urwały, ale to daliśmy nowe, znaczy nowe. No tutaj miałem używki z tego, z nierdzewki zawsze daję, tak, bo te gwinty niestety się tam urywają. Tutaj gwinty też są ponaprawiane, bo no niestety i czujnik nie chciał się wykręcić, trzeba było gwintować od nowa, no a złączka jest nowa, bo ta stara już była mocno skorodowana. No i co? Taka co szósteczka jak moja, więc bardzo fajnie klient się tam borykał, jeździł, wypalali mu, cudawianki robili. No trzeba było wyjąć DPF-a, wyczyścić. No i tam mała korekta programu jeszcze chyba będzie, ale to dogram, jak będę miał czas, bo no generalnie rzecz biorąc to auto przyjechało z problemem, że dużo pali, a różnica ciśnienia na tym, jak będę tam miał czas diagnostykę podpiąć, to Wam jeszcze pokażę gdzieś loga mam zrobionego, no ale z 0,8 bara nawet dawało do tego, do 0,8 bara dochodziło, a na czystym DPF-ie powinno być maksymalnie 0,3 w tym samochodzie, tak? Przy tam 1100 litrów przepływu, mniej więcej 1130 ten motor 3.0 się tam dokręca, no więc o tyle w temacie. Jak ktoś będzie potrzebował pomocy z DPF-em, zapraszam.